Czołem, Gwiezdni Obywatele, dzisiaj mamy 8 maja. Co dla nas graczy było najważniejsze? W końcu wszyscy mogą zalogować się do PTU i zobaczyć, co nas czeka w 3.19, czyli to wszystko, o czym mowa była troszeczkę wcześniej. Nowe Lore Wheel, zmiany w miningu, misje na salvage, rozwinięcie mechaniki Tractor Beama, misje PvP koło Ghost Hollow, zmieniona liczba dostępnych misji i samouczek. To tyle. Jak po raptem 3-4 miesiącach od ostatniego patcha wygląda nieźle. Dla grających w PU jest jeszcze dostępny event Jumptown 2.1. Ten będzie aktywny do jutra do 20. Czemu 2.1? Jumptown się rozbudowało i teraz znajdziecie tam dwie maszyny do produkcji narkotyków, ale także dużo większe wnętrza. No i dwa wejścia. Co 24 godziny zmienia się lokacja misji, a misja dostępna jest w dwóch wariantach: legalnym i pirackim. Czwartkowy Insight przyniósł wielkie rozczarowanie. Bo czym zajmują się devsi, jak nie mają co robić? Tworzą Trackmanię czy Mario Kart Racera wewnątrz Star Citizena. Czy tak ma wyglądać prawdziwy symulator, gdzie mają być bramki z boostem, ruszające się przeszkody, windy na torze? Powiem tak, litości. Trochę czegoś innego oczekuję od symulatora kosmicznego i gry, w której odczucia prawdziwego życia w XX wieku mają być na pierwszym miejscu. Jeszcze jakby postarali się o jakiś fajny pojazd do wyścigów, który dawałby odczucia rajdowe, a nie PTV, to może. I koniecznie jakieś współzawodnictwo, podobne chociaż do tych przy misjach wyścigowych statkami, ale przesuwne przeszkody. Ale za to w live piątkowym dostaliśmy trochę opowiastek o tym, jak ma zmienić się mining w najbliższym patchu. Że oprócz zmian dotyczących rezystancji masy dostaniemy także gęstość, więc skałka o objętości 5000 może mieć różną wagę, ale także inną rezystancję w związku z tym. Jak to dokładnie będzie, to o tym się przekonamy niebawem. Dalej także opowiadano o problemach z mechaniką traktorbeamów, gdzie poruszono temat przewozu zdobytych komponentów w statkach, które to komponenty powodują błąd kolizji z samym statkiem, co może się skończyć spektakularnym wybuchem. Dlatego też trwają prace nad stworzeniem punktów łączenia tych komponentów z siatką cargo w ładowniach statków. Jak będziemy sprzedawać komponenty? W hangarach mają pojawić się coś w rodzaju wind towarowych, w których będziemy mogli zostawić zdobyte komponenty, a winda przekaże to do naszego inwentarza stacji kosmicznej. Analogicznie ma się to odbywać w drugą stronę, czyli zakładanie komponentów będzie odbywać się fizycznie. To, co zamówimy z inwentarza, zjedzie do nas windą i traktorbeamami będziemy to montować na statkach. Docelowo ta funkcjonalność zniknie z mobiGlassa. Ciekawym wątkiem był ten o rozwoju mechaniki salvage i pracach nad kolejnymi wersjami. Będzie wdrożona mechanika cięcia wraków, która poniekąd występuje już przy okazji stanu soft dead i uszkodzeniach proceduralnych. A dalej przewiduje się, że odzysk będzie dawał konkretne materiały, czyli jeżeli będziemy skrobać jakiś statek, który jest zbudowany z tytanu, otrzymamy w procesie salvage'u właśnie tytan. A z różnych typów pozyskanych materiałów dosyć krótka droga do craftingu, o którym na razie niewiele. Jaki jest stan gry na mijający tydzień? Zamknięcie eventu Xeno zdecydowanie poprawiło stabilność gry i można powiedzieć, że tak dobrze nie było od wypuszczenia 3.18, ale nie spodziewajcie się, że wszystko działa tak jak należy, bo dalej są problemy z misjami, gdzie NPC-ów brakuje, dalej są problemy z paczkami, które nie chcą się pojawiać, dalej są problemy z wydajnością serwerów baz danych, co powoduje czkawkę rozgrywki, czy po prostu niemożność zarządzania inwentarzem, albo czasowo nawet nie można się zalogować do rozgrywki. Taki urok Star Citizena. PTU 3.19 działa wyjątkowo dobrze, co wydaje się być obiecujące na Invictus rozpoczynający się już 19 maja. Czym jest Invictus? To takie święto wojska. W tym czasie możemy przetestować większość wojskowych maszyn za darmo, ale także zobaczyć potężnego Idrysa czy Bengala, które będą krążyć po Stanton. Razem z Invictus będzie odbywać się także Freefly, więc wszystkich możemy zaprosić do przetestowania Star Citizena za darmo przez 10 dni. A w naszej gromadzie przypominamy o kanale SC Handel. Mamy kolejną ofertę, tym razem od Maxa, płaci 200 tysięcy Alpha UEC za kompletny strój Microida. I to był raport tygodnia. Pozdrawia Was Wrobski z Polskiej Gromady Gwiezdnej. Do zobaczenia w Wers.